Witam Minecraft kumple, z tej strony Overr i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i nie wiem, czy wiecie, ale doszła do mnie bardzo przykra informacja, że jeżeli nie zostawicie łapki w górę w tym momencie, to niestety rok szkolny przedłuży wam się, uwaga, aż do piątku. Więc jeżeli nie chcecie chodzić 2 dni dodatkowych do szkoły, to musicie zostawić łapkę w górę i to uwaga w tym momencie, tak więc teraz wszyscy klikamy elegancką łapkę w górę. I no, sami się przekonacie, że rok szkolny dla was skończy się w środę. Oczywiście dla tych, którzy zostawili łapki w górę, tak? Więc no, miłego oglądania. Ale oprócz tej pierwszej informacji mam dla was również inną. Otóż w ten piątek, czyli 21 czerwca o godzinie 18:00 startuje kolejna edycja mojego serwera, kolejna edycja rghc.pl i jest to mój serwer, edycje są na nim długie, jest na nim chyba najlepszy antycheat dostępny na rynku, więc no. Dodajcie sobie ten serwerek do listy serwerów, no i oczekuję, że będziecie w ten piątek na serwerku i będzie ogólnie fajnie i przyjemnie. Więc no, teraz już definitywnie miłego oglądania. Tak więc będzie to odcinek bardziej pogadankowy. Opowiem wam w nim pewną historię, która naprawdę się wydarzyła, jest ona bardzo legitna. Zresztą sami zobaczcie, jak bardzo legitna. I no, nie przedłużając, zaczynajmy. Cała ta historia wydarzyła się około 2 lat temu. Miałem wtedy, o ile dobrze pamiętam, około 10 lat. No i zaczęło się od tego, że był grudzień. Było bardzo ciepło, były wakacje, więc postanowiłem sobie, że pójdę sobie z koleżkami pograć w piłkę. Wiecie, taką piłkę kopaną na dworze, na placu olimpijskim. No to wziąłem sobie jakąś tam piłkę, wyszedłem sobie z domu, no i idę na to boisko. Boisko było w sumie niedaleko od mojego domu, tak na oko z 10 kilometrów. No i sobie elegancko idę. No i po drodze było takie wielkie drzewo. Nie pamiętam w sumie jego nazwy, ale to nieistotne. I przy tym wielkim drzewie tak naprawdę wszystko się zaczęło. Właśnie na tym wielkim drzewie mieszkało moich 3 kolegów, z którymi właśnie miałem iść pograć w piłkę. Mieli oni dość nietypowe imiona. Jeden nazywał się Azerbejdżan, drugi nazywał się Ulumulu i trzeci nazywał się Etiopia. Są to w sumie dość nietypowe imiona, naprawdę bardzo rzadko spotykane. Ja szczerze mówiąc pierwszy raz w tamtym momencie spotkałem się z kimś, kto nazywałby się Ulumulu albo Azerbejdżan. No ale no nie oni sobie wybierali te imiona, tak?
No to jestem pod tym drzewem. No i oczywiście ich wołam, oni elegancko schodzą. No, w sumie z wyglądu też byli troszeczkę dziwni. Jeden z nich miał 1,40 m, drugi 1,50 m, a trzeci właśnie był trochę takim gigantem i miał 1,70 m, co jest naprawdę sporo. Ja szczerze mówiąc mam 1,60 m, no ale w sumie to nie jest tak mało, jestem nawet wysokim chłopcem. No ale w sumie to już jest nieważne. Tak więc idziemy sobie z nimi na to boisko, gramy sobie elegancko w tą piłkę. No i zaczęliśmy rozmawiać o naszych ulubionych klubach piłkarskich. Oni oczywiście byli Polakami ze stolicy, z Warszawy. No i powiedzieli, że są wielkimi fanami Legii Poznań, znaczy Legii Warszawy. No i dla mnie to było troszeczkę dziwne, ponieważ ja Legii nie lubiłem bardzo. No i dziwnie mi z tymi kolegami było. I gdy usłyszałem, że właśnie ich ulubionym klubem jest Legia, zadzwonił mi telefon, a ja na telefonie miałem ustawiony naprawdę dziwny sygnał dzwonienia. Jeżeli znajdę, to teraz wam puszczę, jaki dźwięk miałem na sygnale, gdy ktoś do mnie dzwonił.
Legia to chuje, a Lech mistrz Polski, nasza duma Wielkopolski. Oko za oko, mistrzostwo za ząb, kolejorz mistrzem.
I jak sami usłyszeliście, była to piosenka, która w sumie obrażała ich ulubiony klub. Oni naprawdę ten klub kochali z całego serca. Oni mieli herb Legii wytatuowany na czołach. Naprawdę, na czole mieli wytatuowany herb Legii. Na klacie mieli napisane Legia najlepsza jest. No i spojrzeli się na mnie, popatrzyli się na mnie, patrzyli się na mnie. Tak przez około 5 minut tak na siebie patrzyliśmy. Ja naprawdę nie wiedziałem, co mam w tym momencie zrobić. Byłem naprawdę... To była jedna z najbardziej stresowych sytuacji w moim całym życiu. Byłem kompletnie oszołomiony. I nagle Azerbejdżan, patrzę na Azerbejdżana, a on wyciąga z kieszeni nóż, taką maczetę wyciąga. Na oko miała około 5 metrów, więc no, gdy to tylko zobaczyłem, od razu oczywiście zacząłem uciekać. A że ja szybki chłopak jestem, w szkole na 100 metrów miałem czas 17 sekund, więc możecie mi przyznać, że nie jest najgorszy. To oczywiście dałem radę uciec. Uciekłem. No i gdzie miałem uciekać? No uciekłem sobie do domu, no i się zamknąłem na drzwi. Znaczy zamknąłem się na drzwi, na klucz. Ale w sumie ja nie mam takich normalnych drzwi. U mnie w domu są drzwi na kłódkę, tak więc zamknąłem tą kłódkę. No i siedziałem w domu i modliłem się, aby tylko Azerbejdżan z ekipą po mnie nie wpadli. I no nie zrobili tego, co chcieli mi zrobić. I na moje szczęście do końca tamtego dnia nikt się u mnie nie zjawił. Azerbejdżan nie wpadł mi na chatę.
No ale miałem pewien bardzo wielki problem. Otóż niestety z Azerbejdżanem, Ulumulu i Adolfem chodziłem do jednej klasy w szkole. No a wiadomo, skoro chodzimy do jednej klasy w szkole, to będziemy się wkrótce widzieć. No i niestety ja nie mogłem się na takie ryzyko, nie mogłem sobie na takie ryzyko pozwolić, tak? Ponieważ no to było bezpośrednie ogromne zagrożenie ze strony Azerbejdżana, że po prostu no wiecie, no jak to z takim jest. Więc zdecydowałem się na ostateczny rozwój tej sprawy i zdecydowałem się na wyjazd. Wyjechałem na 20 lat do Nigerii, takiego kraju w Ameryce. No i sobie w sumie przez 20 lat mieszkałem w tej Nigerii. Przez ten czas Azerbejdżan, Adolf i Ulumulu na szczęście o mnie zapomnieli. No i mogłem sobie wrócić właśnie do Polski i tutaj nagrywać elegancko dla was Minecrafta. Więc jak widzicie, wszystko ma swój happy end. Ja teraz jestem szczęśliwym człowiekiem, oni o mnie zapomnieli. I no. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że historia się podobała. Jest to historia oczywiście oparta na faktach stuprocentowych, takich ogromnych, największych faktach na świecie. Została oparta na prawdziwych faktach. No ale no. Tak więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia już wkrótce. Elo.